Numer 5. Behringer MICROAMP HA400 to doskonały wybór dla muzyków poszukujących niezawodnej i niedrogiej opcji monitorowania słuchawkowego. Dzięki czterem wzmacniaczom stereo, produkt ten może obsługiwać różne typy słuchawek, nawet przy bardzo wysokim poziomie głośności. Jakość dźwięku jest dobra, nawet przy wyższych poziomach głośności i oferuje imponującą szczegółowość dźwięku. Niska cena jest świetną zachętą dla osób poszukujących takiego produktu. W tle słychać jednak szumy, które dla niektórych mogą być irytujące. Ogólnie rzecz biorąc, MICROAMP HA400 to doskonała opcja do występów na żywo lub pracy w studiu. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 4. Fosi Audio T20 to niewielki wzmacniacz lampowy przeznaczony dla miłośników ciepłego brzmienia. Kompatybilny z połączeniami analogowymi i Bluetooth, oferuje możliwość przesyłania sygnału audio wysokiej rozdzielczości dzięki technologii aptX. Wyjście słuchawkowe może obsługiwać słuchawki o impedancji od 16 do 64 ohmów, idealne do słuchawek hi-fi średniej klasy. Moc wyjściowa wynosi 2 do 50 W RMS, co pozwala na podłączenie zarówno słuchawek, jak i głośników zewnętrznych. Ciepły, gładki i bogaty dźwięk zapewniany przez wzmacniacz lampowy oferuje wyjątkowe wrażenia słuchowe. Fosi Audio T20 to idealne urządzenie do cieszenia się jakością dźwięku oferowaną przez słuchawki hi-fi. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 3. Creative Sound BlasterX G6 to idealny wzmacniacz DAC dla graczy oczekujących wysokiej jakości dźwięku. Zbudowany z wysokiej jakości materiałów i o doskonałej wydajności, ten niewielkich rozmiarów wzmacniacz słuchawkowy jest znaczącym ulepszeniem sprzętu do gier i może być używany ze wszystkimi popularnymi platformami. Wewnątrz tego urządzenia znajdują się dwa główne elementy, które gwarantują doskonałe przetwarzanie cyfrowego sygnału audio pochodzącego ze źródła. Pierwszym z nich jest wbudowany przetwornik cyfrowo-analogowy, który oferuje 32-bitową konwersję cyfrowo-analogową i 384 kHz, nawet przy dźwięku przestrzennym 7.1. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 2. Audioengine D1 to znakomity wzmacniacz słuchawkowy średniej klasy, idealny zarówno do laptopa, jak i jako mały komponent hi-fi do systemu stereo. Wyposażony we wbudowany przetwornik cyfrowo-analogowy obsługujący rozdzielczość do 24 bitów, oferuje dwa wejścia, USB i SPIF oraz dwa wyjścia analogowe, mini jack dla słuchawek i parę RCA dla wzmacniacza stereo.
Dzięki mocy wyjściowej od 10 do 600 ohm, Audioengine D1 oferuje wysokiej jakości, czysty i dobrze zdefiniowany dźwięk nawet przy złożonych utworach. W połączeniu z systemem Hi-Fi zapewnia doskonały dźwięk za pośrednictwem portu optycznego, oferując wyższą częstotliwość próbkowania. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer 1. XDuoo TA-30 to niezwykle wszechstronny wzmacniacz lampowy nadający się do wielu zastosowań. Może być używany jako przetwornik cyfrowo-analogowy USB do konwertowania ścieżek o wysokiej rozdzielczości z różnych cyfrowych źródeł muzyki i wzmacniania pary słuchawek hi-fi o wysokiej impedancji. Jego moc wyjściowa wynosi 3000 mW przy 32 ohmach i 2 W przy 150 ohmach, a po podłączeniu do komputera za pośrednictwem portu USB jest w stanie dekodować 32-bitowy sygnał PCM przy 768 kHz oraz do 24 bitów przy 192 kHz za pośrednictwem koncentrycznego wejścia optycznego. Może również łączyć się w trybie Bluetooth, wykorzystując technologię aptX do przesyłania do niego muzyki w wysokiej rozdzielczości, a z przodu ma szereg elementów sterujących do dostosowywania amplitudy i jakości dźwięku. Link do tego produktu znajduje się w opisie.